Spotify wprowadza weryfikację wieku, brak potwierdzenia może skutkować utratą konta. Baton za 10 zł, internet podzielony w sprawie ceny białkowej przekąski. Dalton wraca do Lombardu, brak wypłaty po walce w Prime MMA. Lecimy z newsami. Witam serdecznie, bez przedłużania. Spotify wprowadza weryfikację wieku, brak potwierdzenia może skutkować utratą konta. Spotify wprowadza obowiązkową weryfikację wieku użytkowników w Wielkiej Brytanii. Wszystko przez nowe przepisy Online Safety Act 2023, które mają chronić osoby niepełnoletnie przed dostępem do potencjalnie szkodliwych treści. Od 25 lipca 2025 roku użytkownicy, którzy nie potwierdzą swojego wieku, mogą zostać odcięci od odtwarzania treści oznaczonych jako plus 18, a w przypadku osób poniżej 13 roku życia konto może zostać całkowicie usunięte. Proces weryfikacji będzie oparty na współpracy ze spółką Yoti, brytyjskim dostawcą tożsamości cyfrowej. Wykorzystywana ma być analiza twarzy i algorytm szacujący wiek na podstawie rysów. Jeśli wynik okaże się niejednoznaczny, użytkownicy będą mogli przesłać dokument tożsamości. Spotify zapewnia, że dane biometryczne będą przetwarzane w bezpieczny sposób i usuwane zaraz po zakończeniu procesu. Na razie zmiany obowiązują tylko w UK, ale platforma zapowiada, że podobne zasady mogą zostać wprowadzone również w innych rynkach. Spotify weryfikuje wiek, a internauci weryfikują cenę batona. Baton za 10 zł, internet podzielony w sprawie ceny białkowej przekąski. Burza w sieci o baton białkowy. Wszystko zaczęło się od tweeta Andrzeja Śledzia, który dopiero przy kasie zorientował się, że za baton dzik Salty Caramel zapłacił aż 10 zł. Ludzie kochani, napisał z niedowierzaniem. Szybko pojawiły się komentarze, jedni byli zaszokowani ceną, inni stanęli w obronie produktu. Paweł Sikora, znany jako Pączek, tłumaczył, że przy 30 gramach białka, niskiej ilości cukru i tłuszczu, taka cena to norma. Dodał, że baton ma lepsze makro niż większość specjalistycznych produktów, które potrafią kosztować jeszcze więcej, a obniżenie ceny wiązałoby się z dodaniem dużej ilości cukru i tłuszczu. Cała dyskusja pokazuje, jak duże emocje w Polsce wzbudza cena zdrowej żywności. Ceny mogą szokować, ale jeszcze większe emocje wzbudza sytuacja Daltona. Dalton wraca do Lombardu, brak wypłaty po walce w Prime MMA, który zamiast urlopu odwiedził Lombard. Choć niedawno mówił o większych planach, musiał wrócić, by sprzedać zwykły włącznik do światła.
Poczekaj, kurwa kasa.
Co to jest?
Łączniki, kurwa, światło.
Łączniki do światłowodu?
Tak.
Jak się okazuje, Dalton pieniędzy z gali Prime MMA nie zobaczył, a według jego słów organizacja ma na to dużo czasu.
A, bo ty pieniędzy jeszcze nie dostałeś.
No nie, jeszcze mają tam czas, nie?
Oni to mają czas zawsze, nie?
No.
No oby ci tą kasę wypłacili, o to chodzi.
No. To nie, to mi wypłacą tak raczej.
No bo tak.
Dalton wciąż siedzi w drezenku i nie ukrywa frustracji. W nagraniu przyznaje wprost, że miał być już na wakacjach,
Dlatego ja powinien być gdzie indziej.
Gdzie?
Temu.
Gdzie?
Gdzie indziej, na wakacjach.
No ja się dziwię, że ty jeszcze na wakacje nie pojechałeś.
No.
a tymczasem znów zastawia drobiazgi za grosze.
Widzenie mieli rację i tak tu nie przyszło.
I tutaj to jest tu.
Ja kiedyś powiedziałem, że jak ktoś raz zawita do Lombardu,
To jeszcze wróci.
to już zawsze będzie odwiedzał Lombard.
No.
Dzięki za oglądanie, zostaw suba, żeby być na bieżąco i miłego dnia.